Witamy. Oto właśnie przed Wami prezentacja nowej puszki Lecha. No powiem, że inflacja to po prostu nas wykańcza. Cały czteropak to kosztuje siedemnaście złotych, a i tak kupiłem w promocji, także czas tutaj zerwać tę plombę tutaj. No i zobaczmy, jak wygląda puszka. Oto Lech. A czy druga wygląda inaczej? A, proszę! No tego nie wiedziałem. dwudziesty dziewiąty Festiwal Poland Rock. No super, super. Ale porównajmy jeszcze z dwoma puszkami z poprzedniego roku. E, ustawię je w ten sposób. Cóż, no, jakoś nie widzę za bardzo różnicy. Znaczy, no, za bardzo to się nie różnią, jakby to powiedzieć. Także super. A zobaczmy tutaj. No, tutaj trochę lepiej. Ale zobaczmy, jak, jak to wygląda w smaku. Oczywiście przygotowałem tu kufel. Odsunę tutaj te, te, te. No i przysuwamy kufel i otwieramy. O, chyba mi ten na obiektyw skapnęło. No nieważne. Nalewamy. Ale piana. Piana całkiem niezła, całkiem. No to spoko. Powiem, że pachnie po prostu... Aż ciężko mi to nazwać, jak to pachnie. Totalnie chemią. Ale zobaczmy, zobaczmy właśnie nasz kolor tego. O! No, tak jakoś to wygląda. Ale okej. Teraz aż się boję sprawdzać tego smaku, bo aż sobie przypominam poprzedni rok. No dobra. Tak jak myślałem. Ogólnie słabe. Ale ja, puszka oczywiście fajna do kolekcji, ale piwo, no cóż, nie rozczarowałem się, paskudne.